Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie zrobimy sobie zestaw szósty. Jeżeli chodzi o poetycki pop quiz, zostały raptem trzy zestawy do końca. Kiedy Iwan rzeźbiący w kości używa umiejętności ostatecznej, który sojuszniczy bohater staje się jego marionetką? Jest to bohater o najwyższej początkowej skuteczności ataku. Jaką zdolność odebrała Lyce zwiastunce świtu Mroczna Iluzja? Była to moc gwiazd. Jak nazywa się przedmiot sygnowany Ginasa, serca płynnego strumienia? Nowy wybuchowy młot. Kiedy grzybopająk osiąga poziom osiemnasty, jaki efekt ma halucynacja w ramach jego umiejętności? Trujący miraż. Jest to efekt prowokacji. Jak nazywa się przedmiot sygnowany Trishei, astralnej wyroczni? Jej przedmiot sygnowany to Gwiezdne Oko. Dodatkowe pytanie, które może wystąpić przy tym zestawie, brzmi następująco. Która z wymienionych klas nie jest klasą w A F K Arenie? No oczywiście nie ma w A F K Arenie klasy takiej jak Asasyn, czy też Zabójca, zależy jak to dokładnie przetłumaczą. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję, życzę wam po raz kolejny przyjemnego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.